Cześć! Dobrze Cię znów widzieć! Czy wiesz, że w swojej głowie masz super ważny organ, który kontroluje wszystkie rzeczy, które robisz każdego dnia? Na pewno domyślasz się, że chodzi o mózg. Mózg funkcjonuje jak pilot do Twojego ciała. Chociaż nie jest to taki zwykły pilot, ponieważ jest nadzwyczaj inteligentny. Za chwilę opowiem Ci o nim nieco więcej. Zaczynamy! Mózg to centrum kontrolujące nasze ciało. Odbiera i wysyła informacje, umożliwiając nam poruszanie się, oddychanie, mówienie oraz uczenie się. Waży około 1,5 kg i ma dwie części, które nazywamy półkulami. Mam dla Ciebie ciekawostkę. Prawa półkula mózgu kontroluje mięśnie po lewej stronie ciała, a lewa po prawej stronie ciała. Cały czas, nawet podczas snu, używamy całego swojego mózgu. Mózg składa się z trzech głównych obszarów: mózg, móżdżek i pień mózgu. Dodatkowo mózg składa się z czterech płatów: czołowego, skroniowego, ciemieniowego i potylicznego, z których każdy odpowiada za inne funkcje w organizmie. Płat czołowy to jak szef naszego mózgu. Pomaga nam myśleć o rzeczach, podejmować decyzje i planować. Dzięki niemu możemy też kontrolować nasze emocje i zachowanie. Płat skroniowy to miejsce, które pomaga nam słuchać i rozumieć dźwięki. Gdy rozmawiamy z przyjaciółmi, słuchamy muzyki czy słyszymy dzwonienie telefonu, to właśnie ten płat pomaga nam zrozumieć to, co słyszymy. Płat potyliczny. Ten płat pomaga nam widzieć i rozpoznawać rzeczy wokół nas. Dzięki niemu możemy cieszyć się pięknymi widokami, oglądać ulubione bajki czy grać w gry wideo. Płat ciemieniowy to miejsce, które pomaga nam czuć dotyk i odczuwać różnice w temperaturze. Kiedy dotykamy czegoś miękkiego, twardego czy ciepłego, to nasz płat ciemieniowy wysyła nam sygnały, które mówią nam, jakie to uczucie. To jak magiczny czujnik, który mówi nam, jakie jest otoczenie. Ale jak to się dzieje, że mózg kontroluje funkcjonowanie naszego ciała? W mózgu znajdują się specjalne komórki zwane neuronami, dzięki którym mózg komunikuje się z resztą ciała i wysyła mu różne informacje. Zobaczcie, jak to wygląda.
Neurony używają swoich małych ramionek, zwanych dendrytami, aby złapać informacje. To jak ręce, które chwytają coś ciekawego do zbadania. Kiedy neuron złapie informację, to zaczyna się zabawa jak w przekazywanie gorącego kartofla. Sygnały elektryczne biegną do innych neuronów. Neurony łączą się ze sobą w specjalnych miejscach zwanych synapsami. Synapsy są jak małe mosty, które pozwalają im rozmawiać między sobą. Gdy sygnał dotrze do innego neuronu, ten może zdecydować, co zrobić dalej. Czy to przekazać dalej, czy może zatrzymać. Kiedy w końcu sygnał dotrze w swoje miejsce docelowe, wtedy zaczyna się zabawa. Możecie ruszyć ręką, zacząć się śmiać albo nawet zastanowić się nad jakimś trudnym zadaniem. Mózg jest naprawdę niesamowity. Pomaga nam w niemal wszystkim, co robimy, więc pamiętaj o tym, jak ważne jest dbanie o niego. Musisz pamiętać, żeby dbać o swój mózg tak samo jak o swój ulubiony gadżet. Jedz zdrowe pożywienie, które daje energię Twojemu mózgowi, jak owoce, warzywa i produkty pełnoziarniste. Ruch sprawia, że Twój mózg działa lepiej, więc baw się na dworze i uprawiaj sport. Twój mózg potrzebuje odpoczynku, więc pamiętaj, aby spać wystarczająco długo każdej nocy. Wyzwij swój mózg, ucząc się nowych rzeczy, czytając książki, rozwiązując łamigłówki lub grając w gry. Pamiętaj, że Twój mózg to najważniejszy organ w Twoim ciele, więc ważne jest, abyś dbał o niego i rozwijał go cały czas. Czas na quiz! Jak nazywają się komórki w mózgu? Aurony czy neurony? Tak, neurony! Co założysz, aby skutecznie ochronić mózg podczas jazdy na rowerze? Szalik czy kask? Tak, kask! Co zjesz, aby prawidłowo wesprzeć pracę mózgu? Hamburgera czy sałatkę owocową? Tak, sałatkę owocową! To już wszystko w tym odcinku. Zostaw łapkę w górę, jeżeli Ci się podobał. Do zobaczenia! Pa, pa! Nie zapomnij zasubskrybować mojego kanału.